Witamy na dzisiejszej uroczystości wszystkich przybyłych gości, dyrekcję szkoły, wychowawców klas czwartych, nauczycieli i wszystkich pracowników szkoły. Miło nam również gościć rodziców. Szczególnie witamy uczniów klas czwartych, dla których dzisiejsze spotkanie jest ostatnią uroczystością w naszej szkole.
Umiejętności trzeba niejako porzucić, zostawić. Jest to ten czas, kiedy wychodzicie w nową rzeczywistość, wyposażeni w zasób wiedzy, umiejętności, macie już zdane albo też nie, egzaminy zawodowe, w każdym razie przystępowaliście do nich. Przed wami jest matura. Te trudności mają też swój sens. One mają za zadanie was zahartować, ponieważ wasze przyszłe życie niestety i na pewno od trudności wolne nie będzie. Jest takie wojskowe przysłowie: im więcej potu na ćwiczeniach, tym mniej krwi w boju. Wszyscy w tym zestawieniu, w tym towarzystwie ostatni raz i nawet jak spotkacie się w małym gronie, na jubileuszu, na spotkaniu klasowym, to już tego grona, co tu teraz w tej sali jest, już nie będzie. Więc życzymy wam, żeby wszystko poszło dobrze, żebyście kontynuowali znajomości, kontakty, a jednocześnie nawiązywali nowe, żeby ten moment, kiedy jakby odcinacie W dobrym tego słowa znaczeniu przeszłość był potem wspominany radośnie, że oto coś się skończyło, ale zaczęło się coś nowego, lepszego. Takie, które potem, takie zdarzenia nastąpią, które potem będziecie wspominać i powiecie tak jak w pewnym filmie, że spoglądacie w przeszłość z zachwytem. Dziękuję bardzo.
Wszystkim za całą wiedzę, jaką nam przekazaliście. W tak ważnym dla nas wszystkim dniu, oprócz gorących podziękowań, my uczniowie klas czwartych chcemy Wam wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia. Jeszcze raz dziękujemy.
Is the one to blame. 'Cause I know I don't understand just how your love can do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you save me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking, got me looking so crazy, your love. When I talk to my friends so quietly, who he think he is? Look at what you done to me. Tennis shoes don't even need to buy a new dress. You ain't here, ain't nobody else to impress. It's the way that you know what I thought I knew. It's the beat that my heart skips when I'm with you. But I still don't understand just how your love can do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you save me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love got me looking, got me looking so crazy, your love.